Cześć! W tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób stosowanie dekoratorów w języku Python pozwala sprawić, by Twój kod był jeszcze bardziej elastyczny. Zaczynamy! Przed nami proste zadanie programistyczne, które pozwoli przygotować dwa dekoratory. Pierwszy z napisu zwracanego przez dowolną funkcję pobierze tylko te znaki, które pasują do podanego regexa. Postać tego regexa będziemy przekazywać w argumencie takiego dekoratora. Drugi dekorator, napis zwracany przez dowolną funkcję, pozwoli zapisać do pliku tekstowego o nazwie, którą również podamy jako parametr tego dekoratora. Przechodzimy do kodu. Na początek przygotujemy dwie funkcje, które będziemy otaczali dekoratorami. Pierwsza funkcja, nazwijmy ją getText, będzie funkcją bez żadnych parametrów i będzie zwracać po prostu pewien napis. Tym napisem będzie na sztywno zwracane wyrażenie KM Programs Kurs Python 2022. Druga funkcja to funkcja o nazwie getText with suffix. Ta funkcja będzie przyjmować parametr w postaci napisu, który będziemy dopisywali na koniec na sztywno zwracanego wyrażenia o podobnej treści jak to w poprzedniej funkcji. Czyli piszemy KM Programs Kurs Python 2022, a na koniec po trzech kropkach dostarczymy napis wskazywany przez referencję suffix. Następnie przygotujemy główną funkcję naszej aplikacji i wywołamy w niej dwie funkcje, które wcześniej przygotowaliśmy: getText oraz getText with suffix, a jako suffix podamy na przykład abcd. Potem już tylko wywołamy w głównej sekcji skryptu funkcję main i jesteśmy gotowi, żeby zaimplementować dwa dekoratory, które będą zarządzać tym, co zwracają funkcje getText oraz getText with suffix. Zaczynamy od pierwszego dekoratora. Będzie to dekorator, który będzie realizował funkcjonalność podpunktu B, czyli zapisywał to, co zwraca funkcja, nad którą umieścimy ten dekorator, do pliku tekstowego o nazwie, którą podamy jako parametr dekoratora. Piszemy, nazwa dekoratora to save to file. Jako argument przyjmujemy file path, czyli ścieżkę do pliku, gdzie będziemy chcieli zapisywać dane. Potem wewnątrz tego dekoratora przygotujemy funkcję decorator, która jako argument będzie przyjmować func, czyli handler do funkcji, nad którą umieścimy dekorator.
Wewnątrz funkcji decorator przygotowujemy kolejną funkcję, którą nazwiemy wrapper i ta jako argument przyjmie args oraz keyword args. Dzięki temu przygotujemy nasz dekorator do pracy z funkcją o dowolnych argumentach. Będą one reprezentowane właśnie przez te dwie struktury. Jeżeli będziesz chciał umieścić ten dekorator nad funkcją, która przyjmie argument, tak jak na przykład ta funkcja, to ewentualnie możesz skorzystać z tych argumentów, wyłuskując je właśnie z tych dwóch bytów. Jeżeli natomiast będziesz wykorzystywać ten dekorator do pracy z funkcją bez argumentów, po prostu pod args i pod keyword args nic nie będzie podstawione. Wewnątrz wrapper osadzamy logikę, którą ma wykonać dekorator. W naszym przypadku chcemy połączyć się z plikiem o ścieżce filepath. W trybie do zapisu nadajemy alias f referencji, która będzie reprezentować to połączenie, a następnie piszemy f.write, wywołujemy funkcję, nad którą będzie umieszczony dekorator, która u nas symbolizowana jest przez func, i przekazujemy jej potencjalne argumenty, o ile takie posiada. Następnie zwracamy wrapper oraz zwracamy decorator. I to kończy kod dekoratora save to file. Możemy teraz sprawdzić, jak zachowa się ten dekorator, kiedy umieścimy go nad funkcją getText oraz getText with suffix. Piszemy nad getText małpka save to file. Jako argument dekoratora możemy na przykład napisać data1.txt. Poniżej nad drugą funkcją umieścimy ten sam dekorator, tyle że tym razem dane będziemy chcieli zapisywać do pliku data2.txt. Tutaj muszę tylko usunąć zbędną linię i kiedy uruchomimy kod naszej aplikacji, zobaczysz, że w drzewku Twojego projektu pojawią się dwa pliki. Jeden to data.txt, a w nim KM Programs Kurs Python 2022, a drugi plik to data2.txt, a w nim KM Programs Kurs Python 2022, a po trzech kropkach suffix, który przekazaliśmy jako argument tej funkcji. Pierwszy dekorator działa bez zarzutów. Najwyższa pora zaimplementować kolejny dekorator. Zgodnie z poleceniem w tym dekoratorze będziemy pracować z wyrażeniami regularnymi. Dlatego na początek muszę zaimportować moduł RE dla wyrażeń regularnych. Piszemy dekorator o nazwie filter. Jako argument przekazujemy regex, który będzie wyrażeniem regularnym, na podstawie którego będziemy filtrować to, co zwraca nam funkcja, czyli napis, który zwracają funkcje takie jak getText czy getText with suffix. Następnie piszemy def decorator i jako argument przyjmujemy func, czyli referencję do funkcji, nad którą umieścimy dekorator. Później wewnątrz tej funkcji piszemy kolejną o nazwie wrapper i jako argument znowu przekazujemy args oraz keyword args, tak żebyśmy byli gotowi pracować z funkcją, która przyjmuje dowolny zestaw argumentów. Następnie w ciele funkcji wrapper określamy zachowanie dekoratora filter. W tym przypadku zwracamy wynik działania funkcji findAll, która na podstawie podanego regexa będzie znajdować odpowiednie dopasowania w wyniku zwracanym przez funkcję func wywołaną z potencjalną listą argumentów reprezentowaną przez args oraz keyword args. Dopiszę tylko odpowiednie gwiazdki. Jedyne, co muszę zrobić, to połączyć teraz elementy z tablicy otrzymanej w wyniku działania funkcji findAll do jednego napisu, co zrealizujemy za pomocą funkcji join. W taki sposób mamy już prawie wszystko gotowe, zwracamy tylko wrapper oraz później decorator. I tak oto dekorator filter jest gotowy do pracy z naszymi funkcjami. Pamiętaj, że jeżeli teraz umieścimy nad funkcją getText dekorator filter, jako argument temu dekoratorowi pod regex wstawimy na przykład, że interesują nas tylko i wyłącznie liczby, to w pierwszej kolejności wykona się ten dekorator i dopiero to, co on zwróci, będzie przekazane do kolejnego dekoratora, czyli dekoratory wykonują się od dołu do góry. I tak oto najpierw metoda getText zwróci to wyrażenie, następnie z tego wyrażenia wyciągniemy tylko liczby, czyli 2022 i taki napis zostanie zapisany do pliku data1.txt. Poniżej dla funkcji getTextWithSuffix ponownie użyjemy dekorator filter, ale tym razem jako regex podamy wyrażenie, w którym ustalimy, że interesują nas tylko duże literki. Więc z tego, co zwróci getTextWithSuffix, będą wyciągnięte tylko duże literki, czyli KMP, KP i taki napis będzie zapisany do pliku data2.txt. Zobaczmy, czy tak jest. Uruchamiamy kod naszej aplikacji i teraz, kiedy podejrzymy pliczek data1.txt, dostaniemy faktycznie tylko i wyłącznie liczbę 2022, a w pliku data2.txt tylko i wyłącznie duże literki. Zapomniałem jeszcze, że oczywiście w sufiksie również będzie ABCD, czyli duże litery. Nasza aplikacja działa zgodnie z założeniami. Jak widzisz, implementowanie dekoratorów pozwala nam później bardzo wygodnie dokładać do naszych funkcji, ale nie tylko, akurat w tym przykładzie skupiam się na funkcjach, dodatkowe właściwości. Raz napisany dekorator może być używany później wiele razy, a jeżeli jeszcze go sparametryzujesz, to możesz używać go na różne sposoby. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, co oferują dekoratory w języku Python, serdecznie zapraszam na moje szkolenie Python, do którego link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Jeżeli masz pomysł, jak jeszcze bardziej ulepszyć ten kod, oczywiście jak zawsze czekam na Twój komentarz. Mogę Ci nawet podpowiedzieć, co zmieniłbym w pierwszej kolejności, gdybym musiał poprawić ten kod. Zauważ, że mamy teraz funkcję getText oraz getTextWithSuffix, które zwracają pewien napis. On oczywiście został odpowiednio przetworzony w wyniku działania dekoratorów. Pytanie brzmi, co się stanie, gdy teraz wypiszemy wynik zwracany przez takie funkcje. Kiedy uruchomimy kod naszej aplikacji, dostaniemy none. Oczywiście jest to spowodowane tym, że nasze funkcje są obłożone dekoratorami i te wykonują pewne akcje, które doprowadzają nas do momentu, W którym w konsoli widzimy właśnie none. W jaki sposób poprawiłbyś ten kod, żeby po wykonaniu akcji związanych z dekoratorami, które umieściliśmy nad naszymi dwoma funkcjami, już po tym jak zapiszemy dane do plików, w konsoli zobaczyli te napisy, które uzyskaliśmy po przefiltrowaniu. Czyli w tym miejscu powinniśmy zobaczyć 2022, a w tym miejscu to samo, co mamy obecnie w pliku data2.txt. Czekam na Twoją odpowiedź w komentarzu do tego nagrania.